W poprzednim odcinku wspominaliśmy, że w centrum Krakowa pociągi jeżdżą już po dwóch torach. Ale to nie jedyna nowość na tej trasie kolejowej, ponieważ po dwóch torach jeżdżą też pomiędzy Podłężem a samą granicą Krakowa. Jak okiem sięgnąć, nie widać już żadnych maszyn ani robotników. Czy to oznacza koniec prac na tym fragmencie inwestycji?
Tak, prace torowe pomiędzy Podłężem a Krakowem zostały już zakończone. Wykonawcy wybudowali dwa nowe tory i zmodernizowali obiekty inżynieryjne na tej trasie. Stoimy na jednym z nich. Co ciekawe, wiadukty i przepusty kolejowe są szersze niż wymagają tego dwa tory kolejowe. To inwestycja z myślą o przyszłości. Dlatego obiekty inżynieryjne zostały wybudowane w ten sposób, by łatwo było można zmieścić na nich dodatkowy trzeci tor.
No to skoro mamy tutaj takie nowe, wspaniałe tory, to czy pociągi jeżdżą tędy szybciej niż wcześniej?
Obecnie pociągi ten odcinek pokonują z prędkością 100 km na godzinę, ale w przyszłości ta prędkość się zwiększy. Docelowo pomiędzy Podłężem a Krakowem Płaszowem pociągi pojadą z prędkością 160 km na godzinę. Tak jak teraz jadą na pozostałym odcinku linii kolejowej w kierunku Rzeszowa.
Na trasie pomiędzy Podłężem a Krakowem mamy dwa odnowione przystanki, Węgrzce Wielkie i Kokotów. Czy prace przy nich również się już zakończyły?
Przystanek Kokotów położony jest na granicy pomiędzy Krakowem a sąsiednią gminą. W ostatnich latach przeszedł ogromną metamorfozę. Powstały nowoczesne perony, wyposażone według najnowszych kolejowych standardów. Nowe wiaty, ławki, oświetlenie i system nagłośnienia. Do zakończenia prac przy peronach brakuje tylko wind, które są obecnie budowane, a podróżni będą mogli z nich korzystać pod koniec tego roku. Przebudowa linii kolejowej na wschód od granicy Krakowa to element modernizacji krakowskiej linii średnicowej. Inwestycja ta jest współfinansowana przez Unię Europejską w ramach instrumentu CEF Łącząc Europę.